Ryjeczek ma już skierowanie, już byłam u weterynarza. Tak? Pokaż tego swojego lejka. I ten mały bałaganiarz idzie na kastrację i oczipowanie z gminy, wiecie. Skoro jest taki, bo ostatni, znaczy jest taki program wdrożony dla gmin, bo wcześniej to kotów nie bardzo, psy tak, ale kotów nie bardzo, teraz jest i koty. Wszystko ładnie, pięknie, już jest złożone. O, jak nie. Podanie w przyszłym tygodniu. We wtorek idzie na cięcie, tak, Ryjuś? Także trzymajmy kciuki. Nie wiem, pytałam się o to. On już tam był, tylko była jakaś inna dzisiaj pani. Pytałam się o to, czy to ma ta dziura wpływ. Raczej lepszy wpływ, bo będzie miał lepszą wentylację podczas tego głupiego Jasia chyba mu dadzą, albo nie wiem co, narkozę jaką, czy mu narkozę dają, czy jak to jest. No, także Ryjek będzie już sobie normalnie chodził, bo teraz trochę jest ograniczony, dlatego że wiecie, jak to samiec, co samiec robi? No, tak? Ale będzie chodził sobie ładnie, bo on kocha wszystkich. Wszystkich kocha, nie wszyscy go kochają, ale on wszystkich, tak? Kici, ci, ci. Niusiu, no pewnie dobrze, dobrze, super. Dzisiaj pomidorowa z klopsikami. Takie one malutkie są. Mięso, samo mięso, pieprz i sól i żadnego jajka, nic więcej. To jest szynka. Szynka taka troszeczkę tłuściejsza. I wrzucamy do rosołu. Rosół gotowałam z łapek i kości. No i trochę marchewki jest. No i mnóstwo ziół, zawsze tak robię rosół. Niekoniecznie warzywa, marchewka jest. I cebula, czasem por. No to taka dzisiaj będzie pomidorówka. Szczypiorek. Jeszcze dzisiaj robię znowu to ciasto francuskie. To do Iwa do szkoły. On zazwyczaj bierze już lepiej niż kupuje te, wiecie, pączki, czy tam jakieś chrupki w tej, bo tam w szkole nie ma sklepiku, tylko taki automat jest.
Miałam taką masę krówkową o smaku orzechowym, no i to francuskie ciasto posmarowałam tak delikatnie. Mam tutaj jeszcze twaróg, śmietana plus cukier i olejek pomarańczowy. No i to wysmaruję i będę piekła. Cynamonu może nie, to już jest, jak jest ten orzechowy posmak, to może cynamonu nie, ale zobaczymy, jak to będzie. Zawijasy wyszły tak, są przepyszne, polecam Wam. I to ciasto kruche nie jest takie kruche, czyli tak jak ja lubię, bo ja nie lubię, <laughs> jak mi się to ciasto kruszy. No super. Połączenie tego masy krówkowej z twarożkiem bardzo dobre, polecam. Sajgonki. Mięso mielone. Sama zmieliłam. Bardzo prosty przepis. Marchewka gotowana. Nie musi być, może być krojona albo tarta. Przyprawa do potraw chińskich. Ja sobie sama skomponowałam, bo wiecie, tam z tyłu jest skład. <clears throat> Do tego makaron ryżowy. Już go nie widać. Taki był grubszy, ale już go nie widać. No i tyle. A, dałam jeszcze tutaj przyprawę sojową, sos sojowy oraz imbir. Taki marynowany w płatkach taki. No i zaraz będę robiła, zawijała to w papier ryżowy. Wyszły takie, piekłam je w piekarniku, ponieważ zaczęły mi przywierać. Dwie się zmarnowały. Zaczęły mi przywierać na tej patelni, na dużym oleju, dlatego że wiecie, mam tą kuchenkę taką starszą i ona nierównomiernie mi podgrzewa, a w ogóle to powinnam na tej stalowej, cygańskiej starej, znaczy no nie starej, no ale starego typu smażyć, to by było lepsze. O, tak wyglądają. Trochę się, wiecie, położyły, bo z piekarnika, ale w smaku chyba dobre. No. Tak, tutaj trochę wycięłam codziennie, tutaj tnę kozą, tak mi zarosło wszystko. Boże, jak te komary i meszki żrą. Tak jest wszystko zarośnięte. Tu w te pokrzywy muszę wejść. Ta duża kosa jest no po prostu rozwarstwiła się, w sensie rączka. I mam takie coś. O, kosidło. Też miałam drugie z dłuższym Tym ostrzem, ale gdzieś zgubiłam. <laughs> Standardzik. Mam dwa kosze, zawsze do tych dwóch koszy. Kosze dla kóz. No bo to pokrzyw to one nie zjedzą, to jedzą perliczki. No, także mam tyle do koszenia. Elegancko. Tutaj jest kompostownik, a to, co obrosło, to jest goja. Ona tutaj jej się po prostu świetnie rośnie. Goja tak rośnie. Dobra, biorę się za koszenie. No i mamy dwa kosze. Tam pokosiłam, tu pokosiłam, tu pokosiłam, tutaj pokosiłam. Ta blacha jest taka ciężka, że jak nie siłą, to sposobem, że tak powiem, muszę ją zutylizować stąd. No, dobre, dobre kosidło, dobre kosidło. Polecam, jest w okolicach 20 zł. Kiedyś test robiłam na filmie którymś przy okazji. Chciałam tutaj trawę. Stalka się znalazła. Leżała całą zimę. <laughs> Nie wiem, czy nie więcej. Ostrzyłam noże, jak kury się, wiecie, te białe tagowało. No, idę kozom dać to. Także jeszcze trochę przede mną. W tamtym roku wszystko tutaj kosiłam. Te pokrzywy, to wszystko. Kosiłam tą dużą kosą. Wszystko wykosiłam chyba dwa razy kosiłam, czy raz? Już nie pamiętam. W tym roku muszę się zadowolić tą małą, ale mówię, to szybko idzie. Najgorsze to te pokrzywy tutaj będą. Idę Mariana zagonić, bo Marian tutaj na mnie patrzy jak zwykle. No i jego się nie da zagonić, on musi za mną chodzić. Dobra, idę. Pyszne jak ukoszę, co? Pyszne, a tutaj już dobrały się dziewczyny. Będą modyfikacje. No, jak skoszę, to pyszne, prawda? Głodne jakie. Już czekasz na mnie, tak? Marianek, idź. Błagam cię. Ten wielki koguto chce mnie zabić po prostu i muszę się ratować kijem. Marian, idź już do spania, idź. Idź, Marianek. Ja idę zaganiać.
Już, szybko. Szybko. Marianka leci. Szybko. Czemu nie pójdziesz? Idź. Idź. Już koniec dnia. Koniec. Marian. No idź. Chodź, idziemy. Chodź. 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 Chodź do spania już idziesz. Właź. Właź do dziury. Muszę to zamknięcie zmodyfikować. Wchodź, wchodź. O, dzisiaj ładnie wszedł. Bo jest tragiczne. I myślę, jak to zrobić. Bo jest tragedia z nim. Będę musiała wymierzyć i jakoś tu... Nie wiem. Ale to nie dzisiaj myślę. Nie dzisiaj o tym pomyślę. Pojutrze. Następny dzień, piątek, weekendu początek. Ciekawe, czy <laughs> zjedzą tą marchewkę. O, ta coś nie pasuje, ta może być. No. Może być? Same wychodzą, same wchodzą. A, już tam. No, szukaj sobie, ja nie mam, ja wam wszystko wysypałam w 3 miejscach. Ja nie mam. <gasps> Oż ty. Rękawiczki się nie je. Nie mam, mówię, nie mam. Zaraz się będą tłukły, takie różne. No. Mówię ci, że nie mam. Nie gryź mnie. Trzeba je wyczesać. Przecież one świetnie się o ogrodzenie tutaj czeszą same. Ja nie mam, no mówię, szukaj sobie, ciężko ci. Zobacz. Tutaj leżą. Boże. Idę. Idę od was, wy tu siedźcie. <laughs> Ja się nie powstrzymałam, kupiłam. Po 70 czy 60, 60 groszy, czerwona kapusta, 10 sztuk i wczesna kolunia, nie wchodź mi tu, wczesna 10 sztuk, też 60 groszy. To mówię, już nie będę wysiewała. Tutaj mam pora wczesnego po też jakieś, czekajcie, 70 groszy też, tak, 70 groszy. I zabieram to do domu. Wczesny 70 groszy, też chyba 10 sztuk, ja już nie pamiętam. Tutaj mam Brutusa, 2 sztuki, bo ja Brutusa nie sadziłam. Zobaczymy. To są takie pomidory mięsiste, takie żebrowane, są ładne, duże mają być. Dobrze, zobaczymy. Brutusa nigdy nie miałam.
I wziął sobie dwa na próbę. I ja to wszystko zabieram do domu, bo jakiś arktyczny podmuch ma być. Więc ja się boję tego zmarnować i biorę to do domu. Gdzieś to upakuję, tak? Koluńka moja kochana. Pokaż się. Pokaż się tu, Kolusia, pokaż się. No. Taki jestem piękny, Coli. Pokaż się, Koliś. No. Tak. Idziemy zamknąć kury.